PKiM znaczy po prostu Pracownia Komet i Meteorów. Pracownia, tutaj rzecz bardzo ważna. Zajmujemy się pracą naukową. Pracujemy nad analizą danych, nad obróbką tych danych. Komet i meteorów. No, z tymi kometami to troszeczkę jest tak dla tradycji, tak zostało, natomiast w szczególności zajmujemy się badaniami meteorów. Jesteśmy organizacją, która koordynuje badania tego typu w Polsce. Prowadzimy je bardzo różnymi metodami, tutaj wizualnymi, teleskopowymi. Wraz z rozwojem jakby techniki weszły też metody wideo, fotograficzne. Zajmujemy się też obliczaniem, gdzie spadają takie gwiazdki z nieba. Także jeżeli zjawisko jest odpowiednio jasne, jeżeli wchodzi z odpowiednią prędkością, jeśli jest odpowiednia masa wejściowa, wówczas jesteśmy w stanie prześledzić nie tylko to, co się działo wcześniej, ale też to, co się stało później z takim ciałem. Także można wyliczyć miejsce spadku meteorytu. No, taki meteoryt jest rzeczą bardzo cenną dla nauki, jeżeli mamy do dyspozycji zarówno obserwację wideo, czy też fotograficzną, jak też sam spadek. Takich zjawisk na razie nie jest wiele zarejestrowanych, więc każdy spadek obserwowany zarówno przez wideo, obserwowany na wideo, jak też odnaleziony później, no, jest bezcenny.
Nigdy nie wiadomo, co się zobaczy. Idzie się na obserwację, no i można zobaczyć nic, a może się okazać, że będzie jakiś deszcz meteorów, którego nikt nigdy nie przewidział. No i taki dreszczyk emocji wciąga bardzo właśnie w zajmowanie się meteorami. Taka wielka tajemnica tego, co się zobaczy. Zainteresowałem się głównie, co można zrobić, żeby wykorzystać techniki wideo w obserwacjach meteorów. No i udało mi się dostać grant z Komitetu Badań Naukowych właśnie na zakup pierwszych kamer wideo. No i od 2002 roku rozwijamy w PKiM obserwacje wideo. No ja jestem głównym koordynatorem tych działań. Wyobraźmy sobie na przykład Taką zimową noc, która trwa 14 godzin. Kamera może co noc obserwować te 14 godzin. No, trudno sobie wyobrazić, żeby człowiek mógł przez na przykład miesiąc, noc w noc siedzieć po 14 godzin na mrozie i czekać na jakieś meteory.
To było narastające lawinowe zjawisko, gdy rozpocząłem obserwację nad ranem o świcie. No, świat o świcie jest piękny, słychać tylko szczekające psy, jeżdżące gdzieś w oddali pociągi. No i człowiek sam na sam z niebem, pamiętam Jowisz wówczas pięknie świecił gdzieś tam na południowym wschodzie. W ciągu pierwszych, powiedzmy, dwóch kwadransów obserwacji pojawiały się takie pojedyncze zjawiska, które no, zapowiadały, że coś wielkiego nadciąga. Coraz więcej się tego pojawiało, coraz więcej. W pewnym momencie no, zaczęła się taka burza meteorów. To już nie było dociekanie, skąd meteor wybiega na niebie, po prostu widać było rozchodzące się meteory promieniście z radiantu. To już, no, to było zjawisko takiej klasy, zjawisko, które zdarza się raz na powiedzmy 10-20 lat.
Członkowie PKiM oraz obserwatorzy PKiM, jedni z nich są prezesami dużych firm, inni są uczniami gimnazjum, studentami od kierunków muzycznych po ścisłe, jakieś nawet polonistyczne. Bardzo różnorodna grupa osób, którzy znajdują przyjemność w zajmowaniu się meteorami. Czasem bardziej złośliwi ludzie, którzy patrzą na nas tak z przymrużeniem oka, mówią, że zajmowanie się meteorami to jest taka meteorofilia. <laughs>